Siemka wszystkim. Siemka, siemka. Jutro film Riese wieczorem wygląda inaczej. Z włodarza obiektów naziemnych. Film się zrywo. Jak się zrywo, <laughs> to zobaczycie sami. Padł deszcz, śnieg i ogólnie. Także zapraszam na jutro. Zerwał się, bo w ferworze walki przycisnął nie ten guzik, co trzeba było, a z tego tytułu, że nagrywam jak nagrywam. Także tak to wygląda. Spontanicznie, w deszczu, w śniegu. Niestety film się za zakończył w śmieszny sposób, ale nie szkodzi. Także zapraszam na jutro, na następną część z Riese wieczorem wygląda inaczej. Pozdrawiamy z Marcinem, a my już lecimy do auta. Trzymajcie się i do zaś. Aha, i dziękuję bardzo za oglądanie moich skromnych produkcji. Lecimy. Siemka, jestem zmęczony, wam powiem. Cały dzień w terenie, plus jeszcze wieczór i noc, można powiedzieć. Do zaś, siemka.